O nocy.
Ile osób łącznie zabiłeś?
Trudna przeszłość, z którą chce się skończyć.
Pan Murphy zrobił coś niewybaczalnego.
Ostatnia zbrodnia uruchamiająca lawinę zemsty.
Nie odpuszczę takiej imprezy.
Zanim przeszłość stanie się wspomnieniem, trzeba po sobie posprzątać. Kraj świętych i grzeszników. W czwartek 27 marca o 20. Oglądaj w Canal Plus Film lub w serwisie Canal Plus. Wystarczy niewielka zmiana klimatu, by cały świat stanął na głowie. Masowa ewakuacja Danii. Miłość nastolatków. Rodzina. Pożegnania i trudne wybory w obliczu katastrofy. Niepokojąca wizja niedalekiej przyszłości. Premierowy odcinek serialu Rodziny takie jak nasza w piątek o 21:00. Oglądaj w Canal Plus Premium lub w serwisie Canal Plus. Przegląd polskich filmów wyprodukowanych z udziałem Canal Plus. Na 30-lecie Canal Plus w Polsce. Miłość w czasach zagłady, czyli Wielki Tydzień Andrzeja Wajdy. Erotyka i antropologia w szamance Andrzeja Żuławskiego. 30 lat Canal Plus z polskim kinem. W piątkowe wieczory. Oglądaj w Canal Plus Premium lub w serwisie Canal Plus. Bunt i performance. Bliskość i zabawa. Intymny dokument o grupie przyjaciół. Queerowy dziennik, w którym ulotne chwile bliskości zderzają się z twardą rzeczywistością współczesnej Polski. Premiera Canal Plus to uczucie. W poniedziałek 31 marca o 22:50. Oglądaj w Canal Plus Premium lub w serwisie Canal Plus. Wszystkie filmy, seriale, koncerty i dokumenty są również dostępne w serwisie streamingowym Canal Plus.